Szczęść Boże, Iwona Kowalska, zapraszam na prognozę pogody. Nad zachodnią i północną Europą układ wysokiego ciśnienia, na pozostałym obszarze kontynentu niże z frontami atmosferycznymi. Warunki pogody nad Polską kształtować będzie zatoka niżowa z frontem atmosferycznym. Dziś przeważnie dużo chmur, miejscami deszcz, a nad Morzem Czarnym lokalne burze. Najwięcej słońca nad Półwyspem Iberyjskim, a także nad Francją, a najchłodniej w Warszawie dziesięć stopni, najcieplej w Madrycie dwadzieścia siedem. I przejdźmy do mapy Polski. Dziś na przeważającym obszarze kraju zachmurzenie duże i całkowite. Przejaśnienia spodziewane są na Pomorzu i gdzieniegdzie na południu. Słabe opady deszczu lub mrzawki na północy i w środkowych regionach kraju. Niewykluczone opady deszczu w południowych regionach. Na termometrach od ośmiu stopni w Białymstoku i w Kielcach do dwunastu stopni na północnym zachodzie. Powieje słaby wiatr z zachodu i północy. Ciśnienie będzie się wahać i wyniesie około tysiąc dziewiętnastu hektopaskali. A teraz prognoza pogody dla poszczególnych regionów. Zapraszam.